Kupił ją za niską cenę, ignorując plotki o klątwie, ale nie wiedział, że posiada dar widzenia tego, czego nikt inny nie mógł zobaczyć. Subskrybuj teraz, aby usłyszeć więcej historii o tajemnicach, zwrotach akcji i mocy widzenia poza tym, co można zobaczyć. W małym miasteczku na Dzikim Zachodzie, gdzie kurz tańczył w promieniach słońca, a ciepło było tak intensywne, że mogło stopić nawet najsilniejszą wolę, odbywała się aukcja, która na zawsze zmieniłaby życie jednego samotnego kowboja. Jack Taylor stał w tłumie mężczyzn o opalonych twarzach i kapeluszach naciągniętych głęboko na oczy. Jego wzrok padł na scenę, gdzie stała młoda kobieta o niezwykłych, intensywnych oczach i długich, ciemnych włosach, które falowały na wietrze jak jedwab. Była to Samantha, a wokół niej krążyły szepty o klątwie. $10. Krzyczał licytator, ale nikt nie podnosił ręki. Mężczyźni odwracali wzrok, jakby samo patrzenie na nią mogło sprowadzić nieszczęście. Ona przynosi śmierć każdemu, kto się do niej zbliży, szeptał stary farmer obok Jacka. Jej poprzedni właściciel zmarł w dziwnych okolicznościach, a przed nim dwóch innych. Ale Jack Taylor nigdy nie wierzył w przesądy. Był mężczyzną praktycznym, który zbudował swoją farmę własnymi rękami i nigdy nie pozwolił, żeby strach nim rządził. Patrzył na Samanthę i widział nie przekleństwo, ale kobietę, która wydawała się być więźniem własnego losu. $20. Krzyknął Jack, podnosząc rękę. Tłum odwrócił się w jego stronę z niedowierzaniem. Czy ten człowiek zwariował? Szeptali ludzie, ale Jack nie zwracał uwagi na ich komentarze. Kiedy licytator trzeci raz zawołał jego ofertę bez żadnej konkurencji, młotek opadł. Samantha była jego. Droga do farmy Jacka była długa i pełna kurzu. Samantha jechała obok niego na wozie, nie mówiąc ani słowa. Jej oczy były skierowane w dal, jakby widziała coś, co było niewidoczne dla innych. Jack próbował nawiązać rozmowę, ale ona odpowiadała tylko krótkimi tak lub nie. Nie musisz bać się mnie, powiedział Jack, kiedy dotarli do jego farmy. Była to skromna posiadłość z drewnianym domem, stajnią i kilkoma akrami ziemi, na której pasło się bydło. Nie jestem jak inni mężczyźni. Traktuję ludzi szacunkiem. Samantha spojrzała na niego po raz pierwszy od opuszczenia miasta. Jej oczy były jak głębokie studnie, pełne tajemnic i bólu. Pan nie rozumie, powiedziała cicho. To nie ja się boję pana. To pan powinien bać się mnie. Kropka. Te słowa pozostały w powietrzu jak ciężka chmura. Jack pokazał jej mały pokój w domu, gdzie mogła spać, i zapewnił, że nie będzie jej przeszkadzał. Ale tej nocy, leżąc w swoim łóżku, słyszał, jak Samantha chodzi po domu, jakby nie mogła znaleźć spokoju.
Następnego dnia obserwował ją z daleka. Samantha miała dziwny sposób patrzenia na świat. Zatrzymywała się nagle, jakby słyszała coś, czego on nie mógł usłyszeć. Jej oczy skanowały horyzont, a czasami więdły łzy bez żadnego wyraźnego powodu. Co widzisz? Zapytał ją pewnego wieczoru, kiedy stała na werandzie, patrząc w niebo. Rzeczy, które nadchodzą, odpowiedziała. Rzeczy, które jeszcze się nie wydarzyły, ale już są na drodze. Trzeciego tygodnia po przybyciu Samanthy na farmę, Jack był w stajni, naprawiając siodło, kiedy usłyszał jej krzyk. Jack? Ukryj się. Teraz. Nie myśląc, rzucił się za stos siana, właśnie w momencie, gdy przez drzwi stajni wjechało trzech uzbrojonych bandytów na koniach. Ich twarze były zakryte chustkami, a w rękach trzymali rewolwery. Gdzie jest ten farmer? Krzyczał jeden z nich. Wiemy, że tu jest. Jack leżał nieruchomo, serce biło mu jak młot. Gdyby nie ostrzeżenie Samanthy, byłby teraz martwy. Bandyci przeszukali stajnię, ale nie znaleźli go. Po kilku minutach odjechali, klnąc i obiecując powrót. Kiedy Jack wyszedł z kryjówki, Samantha czekała na niego przy drzwiach stajni. Jej twarz była blada, ale w oczach płonął dziwny blask. Jak wiedziałaś? Zapytał, wciąż drżąc z adrenaliny. Widziałam ich nadejście. Nie tak, jak normalnie się widzi, ale inaczej. Jakby to już się stało, ale w przyszłości. Samantha usiadła na schodach werandy. Odkąd byłam dzieckiem, miałam tę wizję. Ludzie myślą, że to klątwa, ale to dar. Mogę widzieć cienie przyszłości. Jack usiadł obok niej. To dlatego wszyscy cię boją się? Ludzie boją się tego, czego nie rozumieją. Gdy widziałam śmierć kogoś bliskiego, myśleli, że to ja ją przynoszę. Ale ja tylko widzę to, co ma nadejść. Nie mogę tego zmienić, przynajmniej tak myślałam. A dzisiaj zmieniłaś to, powiedział Jack cicho. Uratowałaś mi życie. Po raz pierwszy od tygodni Samantha uśmiechnęła się. Wieczorami, przy ognisku, Samantha zaczęła opowiadać Jackowi o swojej przeszłości. Jej historia była jak gorzka ballada o tragedii i utracie. Urodziłam się w rodzinie, gdzie kobiety miały dar przewidywania przyszłości, mówiła, patrząc w płomienie. Moja babcia widziała śmierć swojego męża w wizji, ale nikt jej nie uwierzył. Zginął dokładnie tak, jak przewidziała. Moja matka przewidziała pożar naszego domu, ale kiedy próbowała ostrzec sąsiadów, nazwali ją czarownicą.
Jack słuchał w milczeniu, czując, jak jego serce pęka z każdym słowem. Gdy miałam 17 lat, zobaczyłam śmierć młodego mężczyzny z naszego miasta. Próbowałam go ostrzec, ale nie uwierzył. Zginął następnego dnia, dokładnie tak, jak widziałam. Jego rodzina obwiniła mnie. Powiedzieli, że jestem przeklęta, że przynoszę śmierć. Łzy spływały po jej twarzy jak srebrne strumyki w świetle ognia. Od tego dnia nikt nie chciał mieć ze mną nic wspólnego. Zostałam sprzedana jako niewolnica, przekazywana od jednego właściciela do drugiego. Każdy, kto próbował mnie zatrzymać na dłużej, spotykała tragedia, nie z mojej winy, ale los jakby się przeciwko nim sprzysięgał. Ale nie przeciwko mnie, powiedział Jack, biorąc jej dłoń w swoje. Uratowałaś mi życie. To nie klątwa, Samanto. To dar, który możesz wykorzystać do dobra. Kilka dni później Samantha obudziła się w środku nocy, krzycząc. Jack przybiegł do jej pokoju i znalazł ją siedzącą na łóżku, trzęsącą się jak liść. Co się stało? Zapytał, siadając obok niej. Burza, szeptała. Nadciąga ogromna burza. Widziałam błyskawice uderzające w nasze drzewa, wiatr zrywający dach ze stajni, a woda, woda wszędzie. Będzie jutro w nocy. Jack spojrzał przez okno. Niebo było czyste, pełne gwiazd. Żadnych chmur, żadnych oznak nadchodzącej burzy. Samanto, na dworze jest piękna pogoda. Proszę, przerwała mu, chwytając go za ramię. Musi pan uwierzyć. Nie możemy stracić zwierząt. Musi pan przenieść je do bezpiecznego miejsca. Jack wahał się. Część jego umysłu mówiła, że to tylko koszmar, ale pamiętał, jak dokładnie przewidziała atak bandytów. Następnego dnia spędził na przenoszeniu bydła do wyżej położonej części farmy i wzmacnianiu budynków. Wieczorem niebo wciąż było czyste. Ale o północy przyszła burza. Była to najgorsza burza w historii okolicy. Wiatr wyrywał drzewa z korzeniami, błyskawice rozświetlały niebo jak dzień, a deszcz spadał tak intensywnie, że ziemia zmieniła się w rzekę błota. Gdyby nie przygotowania Jacka, straty byłyby katastrofalne. Kiedy rano wyszedł na dwór i zobaczył zniszczenia, powalone drzewa, uszkodzone budynki, ale bezpieczne zwierzęta, zrozumiał, że dar Samanti był prawdziwy i bezcenny. Od tego momentu Jack zaczął całkowicie ufać wizjom Samanti. Stała się jego partnerką w zarządzaniu farmą, używając swojego daru do przewidywania problemów, zanim się pojawią.
Kiedy zobaczyła w wizji, że bandyci planują atak na ich bydło, Jack i sąsiedzi przygotowali zasadzkę. Kiedy przewidziała chorobę wśród koni, szybko wezwali weterynarza i uratowali całe stado. Ale Samantha widziała również rzeczy o samym Jacku, rzeczy, które trzymał ukryte głęboko w sercu. Pan się boi, powiedziała mu pewnego wieczoru, kiedy siedzieli na werandzie. Wszyscy się czegoś boją, odpowiedział. Ale pan boi się kochać. Widzę to w pana oczach. Ktoś złamał panu serce dawno temu i od tamtej pory buduje pan mury wokół siebie. Kropka. Jack zacisnął szczęki. Nie lubił, gdy ktoś czytał go jak otwartą książkę. Nazywała się Elizabeth, powiedział w końcu. Mieliśmy się pobrać. Ale uciekła z bogaczem z wschodu, zostawiając tylko list. Powiedziała, że nie może żyć na farmie, że potrzebuje więcej niż to, co mogę jej dać. I od tamtej pory pan myśli, że nie jest wystarczająco dobry, dokończyła Samantha. Ale się pan myli, Jack. Pan jest najlepszym człowiekiem, jakiego spotkałam. Tej nocy coś się zmieniło między nimi. Nie były to już tylko słowa o wizjach i przyszłości. Była to prawdziwa więź między dwojgiem ludzi, którzy znaleźli w sobie to, czego szukali całe życie. Ale wraz z rosnącą bliskością między Jackiem a Samanthą, jej wizje stawały się coraz ciemniejsze i bardziej niepokojące. Pewnej nocy obudziła się, krzycząc tak głośno, że Jack przybiegł z drugiego końca domu. Znalazł ją skuloną w kącie pokoju, trzęsącą się jak przestraszone zwierzę. Śmierć, szeptała. Widzę śmierć wszędzie. Ciemność nadciąga, Jack. Coś okropnego się zbliża i to wszystko przez mnie. Kropka. W jej wizjach widziała płonące budynki, martwych ludzi leżących na ziemi, a nad wszystkim unosił się cień, ciemna siła, która zdawała się ciągnąć za nią, gdziekolwiek poszła. To nie może być prawda, mówił Jack, próbując ją uspokoić. Twój dar uratował już tyle żyć. Ale może to nie dar, Jack. Może to naprawdę klątwa. Może wszyscy mieli rację, a ja przynoszę śmierć tym, których kocham. Samantha zaczęła unikać Jacka, spędzając długie godziny sama, modląc się i próbując zrozumieć swoje wizje. Czuła, że ciemność, którą widziała, była związana z jej obecnością na farmie, z jej bliskością z Jackiem. Może powinienem cię odesłać, powiedział Jack pewnego dnia, widząc jej cierpienie. Jeśli tak bardzo się boisz. Nie.
Krzyknęła Samantha. Jeśli mnie odślą, to nie zmieni nic. Ciemność i tak nadejdzie. Ale może jeśli zostanę, będę mogła ją jakoś powstrzymać. Prawda o ciemności, którą widziała Samantha, ujawniła się w najgorszy możliwy sposób. Do farmy przyjechała kobieta z przeszłości Samanthy, Margaret Crawford, bogata wdowa z miasta, z którego Samantha pochodziła. Margaret była elegancka, ubrana w drogie stroje i podróżująca luksusową karetą. Ale w jej oczach płonęła nienawiść tak intensywna, że można ją było niemal dotknąć. Więc tutaj się ukrywasz, czarownico, powiedziała Margaret, wychodząc z karety. Za nią szło dwóch uzbrojonych mężczyzn. Margaret, szeptała Samantha, stając za Jackiem. Myślałam, że nigdy mnie nie znajdziesz. Znalazłabym cię, nawet gdybyś uciekła na koniec świata. Zabiłaś mojego syna, a teraz przyszedł czas, żebyś za to zapłaciła. Jack stanął ochronnie przed Samanthą. O czym ona mówi? Margaret zaśmiała się gorzko. Nie powiedziała ci? Twoja, cudowna kobieta przepowiedziała śmierć mojego 20-letniego syna. Powiedziała mu, że jeśli pójdzie na polowanie, zginie od upadku z konia. Mój syn, będąc młodym i buntowniczym, postanowił udowodnić, że się myli. Pojechał na polowanie i zginął dokładnie tak, jak przepowiedziała. Próbowałam go powstrzymać, płakała Samantha. Błagałam go, żeby nie jechał. Twoje przepowiednie to nie ostrzeżenia, to wyroki śmierci. Krzyczała Margaret. Wszędzie, gdzie się pojawisz, ludzie umierają. I teraz zabijesz tego prostego farmera, tak jak zabiłaś mojego syna. Jack poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Czy rzeczywiście dar Samanthy był klątwą? Czy jej wizje nie były ostrzeżeniami, ale wyrokami, których nie można uniknąć? Tej nocy Margaret i jej ludzie zaatakowali farmę. Ale Samantha widziała to nadejście w wizji i przygotowała się razem z Jackiem. Przyjdą o północy, powiedziała. Troje z przodu, dwoje z tyłu. Będą próbowali podpalić stajnię, żeby nas z niej wykurzyć. Jack załadował strzelby i przygotował pułapki wokół domu. Kiedy bandyci przybyli, wpadli prosto w zasadzkę. W ciemności rozlegały się strzały, krzyki i odgłosy walki. Samantha nie tylko przewidywała ruchy napastników, ale też widziała słabe punkty w ich planach. Dzięki jej wizjom Jack zawsze był o krok przed nimi. Tam, Krzyczała, wskazując miejsce, skąd miał nadejść następny atak. Za stajnią. Dwóch mężczyzn z pochodniami. Walka trwała całą noc. Kiedy świt zaczął rozjaśniać niebo, Margaret i jej ocalali ludzie uciekli, ale nie bez groźby powrotu. To się nie skończy. Krzyczała, odjeżdżając. Będę cię ścigać, dopóki nie będziesz martwa. Jack i Samantha stali na werandzie, obserwując, jak kurz unosi się za odjeżdżającą karetą. Oboje byli ranni i wyczerpani, ale żywi. Widzisz? Powiedział Jack, obejmując Samanthę. Twój dar nas uratował. To nie klątwa, to błogosławieństwo. Ale Samantha pokręciła głową, łzy spływały po jej zatwarzy. Nie rozumiesz, Jack. To dopiero początek. Widziałam to w wizji. Margaret wróci z większą armią. I tym razem. Jej głos się załamał. Tym razem jeden z nas zginie. Przez następne dni Samantha była coraz bardziej niespokojną. Jej wizje stawały się jaśniejsze i bardziej przerażające. Widziała śmierć, nie abstraktyczną śmierć, ale konkretną, bliską, nieodłączną. Jack, powiedziała pewnego wieczoru, kiedy siedzieli przy ognisku. Muszę ci coś powiedzieć. Słucham. W mojej wizji widzę twoją śmierć. Margaret wróci za 3 dni z 10 uzbrojonymi mężczyznami. Będą otaczać dom o świcie. Ty zginiesz, próbując mnie bronić. Jack zacisnął szczęki. To tylko wizja. Możemy to zmienić, tak jak zawsze. Nie tym razem. Samantha pokręciła głową. Ta wizja jest inna. Jest ostateczna. Ale jest jeden sposób, żeby cię uratować. Jaki? Muszę odejść. Jeśli nie będzie mnie tutaj, Margaret nie będzie miała powodu, żeby cię skrzywdzić. Nie? Jack pochwycił jej ręce. Nie zostawisz mnie. Znajdziemy inny sposób. Nie ma innego sposobu, Jack. To moja klątwa. Wszędzie, gdzie idę, przynoszę śmierć tym, których kocham. Ale może jeśli pójdę sama, będę mogła raz na zawsze to zakończyć. Tej nocy Samantha miała ostatnią wizję. Widziała siebie stojącą twarzą w twarz z Margaret na wzgórzu za farmą.
Widziała blask metalu w świetle księżyca, słyszała krzyk, który ekoował w nocy. Ale co najważniejsze, widziała Jacka, żywego i bezpiecznego, kontynuującego życie na farmie. O świcie, kiedy Jack jeszcze spał, Samantha zostawiła list na stole i po cichu opuściła farmę. Szła w kierunku wzgórza, gdzie zgodnie z wizją miała spotkać Margaret. Gdy Jack się obudził i znalazł list, pobiegł za nią, ale było już za późno. Na wzgórzu Samantha czekała na Margaret. Kiedy wdowa przybyła ze swoimi ludźmi, Samantha stała spokojnie, bez broni, z rękami po bokach. Przyszłam, żeby zakończyć to, co zaczęłaś, powiedziała Samantha. Ale pod jednym warunkiem. Jack Taylor nie ma nic wspólnego z tym, co stało się z twoim synem. Jeśli chcesz zemścić się na kimś, zemści się na mnie. Kropka. Margaret wyciągnęła rewolwer. Zgodziłabym się na to, nawet gdybyś nie prosiła. Strzał rozległ się w porannym powietrzu, echo odbijało się od wzgórz. Ale to nie Samantha upadła. W ostatniej chwili jeden z ludzi Margaret odwrócił broń przeciwko swojej pracodawczyni. Dosyć, powiedział mężczyzna, zdejmując kapelusz. Był to szeryf z najbliższego miasta. Margaret Crawford, jesteś aresztowana za usiłowanie morderstwa. Okazało się, że Jack nie został w domu. Kiedy znalazł list Samanthy, natychmiast pojechał do miasta po pomoc. Szeryf śledził Margaret od tygodni, wiedząc o jej planach zemsty. Gdy Margaret została aresztowana, Samantha upadła na kolana, płacząc. Po raz pierwszy w życiu jej wizja się nie sprawdziła. Po raz pierwszy udało jej się zmienić przyszłość. Jack podbiegł do niej i wziął ją w ramiona. Czy to oznacza, że klątwa została przełamana? Zapytała przez łzy. Oznacza to, że nigdy nie była klątwą, odpowiedział Jack. Był to dar, który w końcu nauczyłaś się kontrolować. Rok później Jack i Samantha pobrali się w małym kościele w miasteczku. Samantha wciąż miała wizję, ale nauczyła się używać ich mądrze, do pomagania sąsiadom, do ochrony farmy, do ratowania żyć. Ludzie, którzy kiedyś bali się jej klątwy, teraz przychodzili do niej po radę. Stała się lokalną uzdrowicielką i mądrą kobietą, do której zwracali się w trudnych chwilach. A Jack? Jack w końcu nauczył się kochać bez strachu, znalazł w Samancie nie tylko partnerkę, ale także swoją drugą połówkę. Czasami, w cichych wieczorach, kiedy siedzieli na werandzie, Samantha opowiadała mu o swoich wizjach. Ale teraz były to wizje nadziei, wizje szczęśliwej przyszłości, wizje dzieci bawiących się na podwórzu farmy. Co widzisz teraz?
Pytał Jack. Widzę nas, odpowiadała z uśmiechem. Starych i szczęśliwych, otoczonych naszą rodziną. Widzę życie pełne miłości i spokoju. I tym razem jej wizja z całą pewnością się spełniła. Jeśli podoba Ci się ta historia o mocy widzenia poza tym, co widoczne, i o tym, jak miłość może przełamać każdą klątwę, subskrybuj kanał, aby usłyszeć więcej fascynujących opowieści z Dzikiego Zachodu. Zostaw komentarz i powiedz nam, jaką historię chciałbyś usłyszeć następnym razem.